Hello, dzień dobry. Okej. Jesteśmy na rynku Kościuszki. I will say Polish, okej?
Okay.
Dobra, jesteśmy na rynku Kościuszki i będziemy iść na jarmark świąteczny, który jest tam za mną, trochę w prawo. I będziemy robić reklamę dla e, pewnego gościa, który jeszcze o tym nie wie. That the guy didn't know yet. <laughs> E, I to jest e, jarmark świąteczny z różnymi ozdobami, z różnymi rzeczami. Lithuanian taste. Dobra. What another?
Uh-huh. forty-two.
Oh, this is meat. Tak, sto czterdzieści osiem złotych. Let's go to the another. Uh, this is this is decorations for the for the Christmas tree. No, this is real Christmas tree. Oh, and they are selling the cake, the cake makowiec and another cakes here.
Bread? Ah, no, there's a Santa Claus. Oh.
Where?
We'll go here first.
Ah, this is honey, honey bee.
Honey, miod.
Zapraszam do degustacji miodów pitnych. Szanowni Państwo, proszę bardzo, próbujemy miodów.
<laughs> Dziękujemy.
Po polsku, po polsku mówicie, czy nie?
Tak?
Proszę bardzo.
To jest miód, czy to jest alkohol?
Miód. Tak, alkohol też jest w środku. To jest fermentowany miód. Dla pani również, spróbuj.
Nie, ale jestem kierowcą.
Malutko nie zaszkodzi, naprawdę.
To nie mogę.
Nie może pan. A żona?
This is uh, this is honey with a little bit of the alcohol.
English?
Oh, yeah.
Proszę bardzo, spróbuj, naprawdę.
Huh?
To jest czerwony pieprz i czarna porzeczka. Red pepper and black currant. English?
Ah, okay.
Hmm?
English. Good?
So, very good.
And the, the second is it's like a coffee.
Oh, no, Jay.
Dobra, enough.
It's okay.
Spróbuj, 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 let's try.
No, no, it's okay. It's okay.
You must try it.
Thank you.
<laughs>
<laughs> Oh, Indians. American. Here. There are.
Ah, yeah.
American Eagle. Here. What they here? What they have here? Some another decoration. Oh, this is nice. <laughs>
Santa Claus baby. This is ceramic.
Ceramics, yeah. Oh, nice.
Huh?
What's that?
Oh, Mama is not here. Maybe Mama wants.
It, do you have some money? Maybe we can make...
Do you want
Uh, we can buy for the present.
one? Mm, yeah, for
Like this. How much? Nie wiem. Or this. This? Or that one. Pana, a ten taki na dole tam, to ile kosztuje?
E, konkretnie co?
O, o ten, taka waza co na dole tam stoi.
Na trzech nogach ta ta turkusowa taka duża?
Tak.
Wiesz, to tak byś stała od trzech stówek.
trzysta złotych. Aha.
There's no babcha. <laughs> We will bring it to Grandma.
O ja.
A, a ten filmik dla siebie robisz, czy tak gdzieś publikujesz potem?
Nie, dla siebie.
No bez tego, nie, bo tylko taka prośba, jakbyś gdzieś publikował, to żeby otagować Pracownia Lipowa, nie?
Pracownia Lipowa.
Tak, tam e, w takiej misce turkusowej głębokiej masz wizytówki w postaci tabliczek ceramicznych.
Aha.
Możesz ją sobie wziąć i tam masz adres naszej strony i gdybyś to publikował, to, to bym był...
No. A.
Ale wiesz co, ja bym na przykład chętnie zobaczył filmik, na którym, wiesz, jest moja ceramika, wiesz, z dobrej kamerki, także...
Tak. Dobra. No to
Tam masz wizytóweczkę, duża misa taka turkusowa.
już. Oto?
Tak, tak, te tabliczki ceramiczne. A ta kamerka ma taki mocno szeroki kąt, nie?
Tak, szeroki.
Fajnie.
To GoPro jest.
A, no to ona tak bardzo dużo widzi, nie?
Tak, tak, tak.
Super.
No.
Super sprzęcik. I co, w H D, tak?
Szczerze mówię.
Kręcisz w H D?
Tak, dwa i pół K teraz. Bo mi komputer nie obrabia cztery K, to muszę dwa i pół kręcić.
Aha.
<laughs>
Okej. Czyli trzeba sprzęt konkretny jakiś bardzo mieć, nie?
No, chyba tak.
Do tego.
A to można wziąć?
Tak, to dla ciebie.
Aha, okej, to dzięki.
Nawet jakbyś tam wysłał kiedyś jakiś link do filmiku, będę bardzo wdzięczny.
A no to ja tak staram się na bieżąco obrabiać, nie?
Mhm.
To Znaczy na bieżąco, no. Tak trochę na bieżąco. To wyślę, no pewnie. Jakbym coś obrobił, to wyślę, wyślę.
Ba- bardzo będę wdzięczny, bo, bo to fa- fajny dokument, nie?
Aha.
Tym bardziej wiesz, że ja robię tą ceramikę unikatowo i nigdy nie robię dwóch takich samych rzeczy, że jak nie zdążę sfotografować, te rzeczy idą w świat, wiesz.
Aha.
A na takim filmiku widać różnorodność bardzo fajnie, nie?
Aha. No właśnie.
Ja, ja bardzo jestem wdzięczny za takie, wiesz, wzmianki gdzieś tam, tak?
Tak, tak. Jak e, chcesz zapisać mój kanał, bo jest trochę filmików tam, to możesz e, zapisać od razu, znaleźć na YouTubie sameketoo przez dwa O.
A skąd jesteś?
Stąd, z Białegostoku.
Yy, bo wiesz co, ja na letnich jarmarkach, jak się ciepło robi, pojawiam się z kołem garncarskim, nie?
Tak?
Yy, I tam jest to, co, co nakręcić, tak?
Aha.
Tudzież jakbyś się chciał kiedyś wybrać pod Ełk na wycieczkę i nakręcić mnie w pracowni, to wiesz, w ogóle fajn, fajna sprawa też.
No, fajnie.
Jakiś tutorialik, wiesz, to, bo to wiesz, to, się, to jest żywe.
Aha.
Kręci się, biorę kawałek gliny, formuję z tego naczynie, wiesz.
No. No, no, no.
A przy okazji mieszkamy na jeziorach, na, nad jeziorami, wiesz, góry, pięknie jest w ogóle, nie?
No. No.
Także mamy, mamy e, działkę z widokiem za milion, mamy taką górkę, z której w ogóle widać, wiesz, e, piękne, piękne tereny, nie?
No, no, no. Tak, tak.
No.
A macie coś takiego na normalną kieszeń? Żeby jakiś może...
Znaczy wiesz co, no u, u mnie się dzwoneczki od kilkunastu złotych zaczynają, bo wiesz, ile zdjęć trzeba zrobić, żeby pokazać strukturę tego naczynia, tak?
No. No.
A w momencie, kiedy postawisz na elektryczny toczek, to się obraca, kręcisz filmik, gdzie widzisz wszystko, tak? Widzisz całe spektrum światła, wiesz, wszystko, tak? Tu akurat nie ma dobrego oświetlenia, wiesz, ale, ale fajne oświetlonko, wiesz, yy, plus elektryczny toczek.
No tak. Nie, akurat jest fajne.
Ja, ja mam, wiesz, w pracowni yy, toczki, no koła garncarskie, stawiasz na kole, na wolnych obrotach, kręcisz filmik i pokazujesz trzysta sześćdziesiąt stopni, wiesz, yy, obiektu, tak?
No tak.
Musi być takie coś, tak?
No tak mówisz.
Zobacz, ile ja musiałbym zrobić zdjęć, żeby, żeby to wszystko pokazać, tak?
Żeby to wszystko...
Każdą stronę, wiesz.
No.
You, you speak, understand some Polish? No, troszkę, okej. What's your nationality?
Filipina.
Filipina, okay. And you live here?
Yeah, we're living together.
Okay, nice. How you, how you like Poland?
Oh, I like Poland. People are so kind.
Ale. No dobra. To wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego, weź.
Rob.